Wielkie uf po raz kolejny trener Tomasz Góreczny jest z nami. Trenerze, trzecie z rzędu zwycięstwo. Taki też był cel po raz pierwszy w tym sezonie.
No dokładnie, to sobie powiedzieliśmy po meczu z Zamościem, że mamy tych kilka małych celów, utrzymanie, wygrana na wyjeździe, wygrana na wyjeździe, gdzie spaliśmy, a teraz kolejnym celem było wygranie trzeciego meczu z rzędu w lidze i chyba sobie następny cel postawimy, bo to nam się udaje.
Trenerze, zwycięstwo cieszy, 3 punkty cieszy, ale trudno nie oprzeć się wrażeniu, że jeżeli chodzi o styl, no to dzisiaj ta gra już nie była tak dobra jak w meczu w Zamościu, gdzie była gra bliska ideału, oraz w meczu z AZS-em Biała Podlaska.
Tak też trzeba pamiętać, że drużyna z Sosnowca, pomimo że jest na przedostatnim miejscu, to zremisowała bądź wygrała z Zamościem, ze Śląskiem Wrocławskim i drużynami, więc to jest bardzo dobra drużyna i no, postawiła się mocno w obronie, do tego bramkarz u nich odpalił i dopóki rzucaliśmy na początku, to wszystko fajnie wyglądało. 7-2, nie wiem, tam w 8 minucie trochę nas rozprężyło, 3 czy 4 sytuacje sam na sam nie rzucone. Sosnowiec nas dogonił, potem już była wymiana ciosów. Ale ja się cieszę, tu ta liga jest tak wyrównana, że możesz wygrać z pierwszym Śląskiem i przegrać z przedostatnim Sosnowcem. Naprawdę każdy mecz no, kosztuje mnie dużo zdrowia.
Ale oby tego zdrowia jak najwięcej do końca sezonu. Gratulujemy i dzięki, trenerze.
Dzięki bardzo.
Dobra. Michał Czarnecki jest z nami po tym wielce emocjonującym meczu. Michał, 11 bramek na twoim koncie, bardzo udany występ, duża skuteczność, ale chyba to nie jest najważniejsze, tylko 3 punkty wywalczone naprawdę po ciężkim meczu. Spodziewaliście się, że to będzie aż tak ciężko?
No jasne, że się spodziewaliśmy, spodziewamy się tego po każdym przeciwniku, nieważne, które zajmuje miejsce w tabeli. No i było ciężko, ale na szczęście wytrzymaliśmy to ostatnie 10 minut, które według mnie przeważyły nad losem tego meczu.
Powiedz, czy to było trochę tak, że zaczęliście ten mecz od 3-0, 7-2, 9-5 i czy trochę gdzieś tam podświadomie już myśleliście, że to już jest pozamiatane, rozprężenie, czy to tak nie wygląda od wewnątrz?
Znaczy no, od początku sezonu tak naprawdę borykamy się z tymi przestojami w ataku i w obronie i są takie momenty właśnie w meczu, że nie możemy rzucić bramki i przez to przeciwnik nas dochodzi albo nam odjeżdża.
Przed nami 3 mecze wyjazdowe. Jakiś twój wewnętrzny cel? Jak myślisz, ile punktów uda się przywieźć?
9 oczywiście.
Jest z nami Kacper Kolano, najlepszy strzelec drużyny z Sosnowca. Kacper, walczyliście tutaj jak lwy. Spodziewaliśmy się, że przyjedziecie tutaj z przysłowiowymi nożami w zębach do Legnicy i tak też wyglądaliście. Byliście bardzo blisko sprawienia niespodzianki 3 punktów. Niestety nie udało się. To dla was ta porażka może okazać się no, bardzo bolesna.
Tak, zgadza się. No, przyjeżdżaliśmy tutaj z nożem na gardle praktycznie już od kilku kolejek tak mamy, no bo jak wszyscy wiedzą tutaj w lidze cały czas gdzieś mamy problem z końcowym rezultatem na naszą korzyść. No i każdy kolejny mecz utrudnia nam utrzymanie się w lidze centralnej, na czym nam bardzo zależy, więc ciężko coś powiedzieć po kolejnej przegranej w ostatnich minutach.
Mocno dzisiaj się postawiliście, bardzo wysoko poprzeczkę zawiesiliście siódemce, ale jednak przegraliście. Jak myślisz, tak jako zawodnik, co zadecydowało o tej waszej porażce?
Myślę, że chłodna głowa w końcówce, może jakieś nietrafne decyzje. Też na pewno zaskoczyło nas to, że drużyna z Legnicy wyszła do ataku w 7. Ściągnęli bramkarza, grali 7 na 6. Nie przygotowywaliśmy się na to, więc to też mogło dać im naprawdę dużo, no ale jak to też widać w grze drużyny z Legnicy, no każda nasza nierzucona bramka, niewykorzystana sytuacja, no to kontra, no i dziękuję i tracimy kolejną bramkę. Także myślę, że to zaważyło na wyniku dzisiejszym.
Dziękujemy Ci, Kacper, no i życzymy powodzenia Wam w tych kolejnych meczach. Walczcie o utrzymanie do końca.
Ja też bardzo dziękuję i życzę powodzenia.